Najnowsze Gwiezdne Wojny były super!
Były dobre.
Mieliśmy zrobić to razem. Nie no, już poważnie. J.J. Abramsowi, reżyserowi tego filmu, udało się dokonać rzeczy niezwykle trudnej. Ukazał klimat starych Gwiezdnych Wojen, tej oryginalnej trylogii, w zupełnie nowej, odświeżonej formie i to wyszło mu wyśmienicie.
Takich oczekiwań jak przed tą premierą filmową mogliśmy doświadczyć tylko przed premierą szóstej i pierwszej części. Dlaczego tylko tymi dwiema? Ponieważ po premierze Mrocznego Widma nie było już czego oczekiwać. J.J. Abrams wznosi się na poziom George'a Lucasa z oryginalnej trylogii i może go nawet przewyższyć.
Jeśli chodzi o fabułę, to niestety nie mogę o niej powiedzieć ani słowa. Zabrania mi tego kodeks Jedi. Ale nie martwcie się, jest naprawdę wciągająca i na pewno nie będziecie się nudzić w kinie.
Kodeks Jedi jest dla słabych. Wiecie, kto umiera? To gra takich świetnych aktorów jak Carrie Fisher,
Daisy Ridley!
Mark Hamill,
Adam Driver!
Harrison Ford.
John Boyega!
To oni budują klimat tego filmu. Przed premierą było bardzo dużo wątpliwości dotyczących tych aktorów, których wymienił ten słaby użytkownik mocy. Ale większość się sprawdziła.
To, za co trzeba pochwalić reżysera, oprócz wcześniej wspomnianej fabuły i postaci, to scenografia i kostiumy. W przeciwieństwie do swojego poprzednika, Abrams nie zachłysnął się technologią CGI. Zamiast green screenów, które bardzo często stanowiły sztuczne tło dla filmów, otrzymaliśmy przepiękne, prawdziwe krajobrazy. Zamiast sztucznie wyrenderowanych postaci czy przedmiotów, otrzymaliśmy fizycznie namacalny świat. Przy scenografii pojawia się pierwszy minus tego filmu. Jest ona ciekawa, zróżnicowana, ale niestety mamy nieodparte wrażenie, że gdzieś ją już widzieliśmy.
A teraz porozmawiamy o efektach specjalnych. Bitwy. Jest ich niewiele, ale stoją na bardzo wysokim poziomie i akcje możemy oglądać z kilku różnych perspektyw. Pojedynki na miecze świetlne mają tą dozę emocjonalności z oryginalnej trylogii i z prequeli zabierają dynamiczność, pomijając te wszystkie wydziwieństwa, tańce, skoki i takie różne głupoty.
Żeby tak nie słodzić, drugim minusem Przebudzenia Mocy jest duże szczęście głównych bohaterów. Wiele rzeczy udaje im się zrobić zbyt szybko i zbyt łatwo, nie napotkawszy większych problemów. Podsumowując, to jest film, na który chcecie iść.
No źle to robisz. To jest film, na który musicie iść. Po każdym gwiezdnym wojowaniu przyszedł czas, aby trafić do kantyny.
Ja na rubieżach Finlandii znalazłem piwo Koniec Świata z browaru Pinta, wykonane w stylu Sahti.
Ja w Krainie Gigantów znalazłem Dry Stout Afro z browaru Brodacz. Jak mogliście zauważyć,
Nasze piwa w ogóle się nie pieniły.
moje piwo podczas nalewania było jasno-brązowe, lekko przezroczyste, ale teraz można zauważyć, że jest całkiem czarne jak asfalt i mroczne jak moje serce.
Nie ta część.
Pianka jest kałowa.
Natomiast moja pianka, jeśli w ogóle można powiedzieć, że jest, to jest koloru białego, piwo jest mętne, w środku bursztynowe, a po bokach złociste. Czas sprawdzić jeden z najważniejszych zmysłów Jedi, czyli powonienie. Aromat jest dosyć intensywny, czuć w nim taką słodycz, taką słodkość. Mi osobiście przypomina taki kompot jabłkowy, konfitury. Bierze się to z owoców jałowca, które zostały użyte przy produkcji tego piwa. Przede wszystkim taki kompot jabłkowy.
Aromat tutaj jest słaby, jak wszyscy Jedi. Ale wyczuwalna w nim jest lekka kawa. To może być ten palony słod, który jest zawarty w piwie. Można tutaj też lekko wyczuć słodycz takiej czekolady, czegoś takiego, ale jest bardzo, bardzo słaby aromat. Aromat był za słaby, żeby zaspokoić moje pragnienie mocy. Może smak to zmieni. Piwo na początku może się wydawać lekko wodniste. Smak słodu z początku jest słabo wyczuwalny. Potem od razu trafia się goryczka z lekką kwaskowością. I na koniec piwo na języku pozostawia smak czekolady. I można powiedzieć, że jest lekko nagazowane.
Natomiast moje piwo jest dosyć interesujące, bo na początku czujemy taki lekki gaz, takie jest lekko nagazowane i to ono dominuje na początku. Później pojawia się taka lekka owocowa słodycz, ale nie jest zbyt nachalna. I później na końcu pojawia się taka kwaskowość. W tym piwie nie ma goryczy, nie jest wyczuwalna w żaden sposób, tylko taki kwasek na końcu fajnie podkreślający całe to piwo. Dziękujemy Wam za obejrzenie siódmego epizodu programu Pinta Kultury
Z żalem informujemy, że jest to ostatni odcinek w tym roku. Ale z tej okazji chcielibyśmy Wam życzyć wesołych świąt.
i szampańskiej zabawy sylwestrowej
Nie zapominajcie zabrać ze sobą pinty piwa.
i szczypty kultury.